Siema, z tej strony Seba, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z informacjami od SCS Software, a w dzisiejszym odcinku mamy informacje na temat dodatku Iberia i dzisiejszym tematem są miasta przybrzeżne. Po wydaniu Colorado najwidoczniej przyszedł czas na to, żeby skupiać się teraz nad tym najbliższym dodatkiem do ETS-a, czyli nad Iberią. No i najbliższe informacje będą właśnie dotyczyły tego dodatku, bo wiadomo, jest planowany na koniec tego roku. Miejmy nadzieję, że oczywiście uda im się z wydaniem tego dodatku. Natomiast tak, jeśli chodzi w ogóle o dzisiejszą informację, to zanim do niej przejdę, to jest taka ciekawa sprawa, bo już tutaj taki trzeci raz mi się w ostatnim czasie zdarzyło, że ja albo planowałem jakiś film, albo opublikowałem w sumie już jakiś film i za chwilę SCS Software wyjeżdżało z podobną tematyką. Właściwie za chwilę pojawiały się już jakieś oficjalne informacje od nich na ten temat, czy coś, bo coś takiego miałem przy, no w sumie ostatnio, kiedy były urodziny ETS-a, no przez to, że SCS Software postanowiło świętować je dzień wcześniej, no to nie mogłem zrobić pewnego filmu, który planowałem właśnie w związku z tymi urodzinami. No szkoda, bo miał być fajny, no ale nic nie wyszło, spróbuję za rok. Potem opublikowałem film na temat w ogóle stanu Colorado, na temat tych dróg, miast i w ogóle mapy, jak ona miała wyglądać. I tego samego dnia, kilka godzin po opublikowaniu tego filmu, odbył się stream SCS Software, gdzie przez przypadek pokazano zarys mapy dodatku Colorado, z tym, że na tej mapie z rynku tam ładunków, także nie była aż tak dokładna, ale można było zauważyć już zarys tego stanu, także tyle było z tego filmu. A wczoraj opublikowałem film na temat miast i w ogóle firm i przewidywanej daty premiery tego dodatku. A dzisiaj mamy informacje na temat też miast dodatku Iberia, z tym, że nie wszystkich, bo tylko miasta przybrzeżne, no ale dzięki tej informacji do tej oficjalnej listy miast można dopisać nie tylko 4 miasta, które zostały wymienione w tym poście, ale w sumie łącznie 11 miast, które też zostały wymienione w pewnym filmie, który pojawił się na Twitterze i możliwe, że na innych social mediach SCS Software. Do niego przejdziemy za chwilę, na początku skupimy się nad tym postem. Mamy tutaj aż 24 zdjęcia, także na początku od nich znajdziemy. A jeszcze wracając do tej kwestii, o której tutaj wspomniałem, no ciekawa sprawa. Szkoda, że tak nie było, kiedy publikowałem film z Euro Coach Simulator, że następnego dnia potwierdzają, że pracują nad tym dodatkiem czy coś, bo ja albo mam pecha, albo szczęście takie dziwne, że tak zrobię film, a za chwilę oficjalne informacje się pojawiają. No ale dobra, jeśli chodzi o te pierwsze zdjęcia. Na początku mamy właśnie 6 zdjęć, które ukazują jakieś tereny, które nie zostały podpisane. Nie wiadomo, gdzie one są. Chociaż po obejrzeniu tamtego filmu można już zauważyć, że no przynajmniej te dwa zdjęcia tutaj, właściwie te miejsca z tych zdjęć zostały ukazane na tamtym filmie, a tam był podpis, jakie są to miasta, ale nie będę spoilerować, na tym zdjęciu pewnie już wiecie, co to za miasto, bo mamy tutaj widok na port w mieście Santander.
Nie zostało to podpisane, ale wiadomo, gdzież to jest. Bardzo ciekawi mnie to piąte zdjęcie, bo widzimy na nim, że w jakimś mieście mamy tutaj prom. Bardzo mi to przypomina to, co jest na przykład w dodatku Italia we Włoszech, gdzie tam w jednym z mniejszych czy większych miast, nie pamiętam, był taki port, nie chodzi o Neapol, tylko o to miasto najbardziej tam na południu, za pomocą którego można dostać się na wyspę Sycylia. Także zastanawia mnie, czy w tym dodatku nie pojawi się też jakaś wyspa, na przykład Majorka. No to jest ciekawa sprawa, bo na przykład taka Walencja pojawiła się w tamtym filmie i ona powinna się pojawić, także może to są tereny Walencji, nie wiem. Można tutaj snuć jakieś domysły czy coś. Zobaczymy, jak to będzie oczywiście. I ostatnie zdjęcie z tych takich kategorii no-name'owych, ale tych na początku, bo jeszcze na końcu będą takie no-name'owe. To jakieś miejsce tutaj z firmą Marina, czyli tą firmą, która odpowiada za jachty w ETS-ie w różnych miejscach, bo ta firma występuje we Włoszech, występuje w Skandynawii. Ale dobra, przejdźmy teraz do tego pierwszego miasta, które zostało wymienione w tym poście i jest to miasto Malaga. Ono występuje w tym miejscu, jest to jedno z większych takich przybrzeżnych miast i mamy tutaj cztery zdjęcia, które ukazują co niektóre tereny tego miasta i trzeba przyznać, że jeśli chodzi o dopracowanie tego miasta, to stoi ono na bardzo wysokim poziomie. Bardzo mi się podoba przede wszystkim ten teren ukazany na zdjęciu 10, gdzie mamy wjazd do portu w Maladze, bo tutaj te tereny naprawdę są świetnie dopracowane, a ja zawsze szanuję i podziwiam za to całe dopracowanie. Uwielbiam te smaczki, takie dopracowanie. Po prostu wspaniale to wygląda. Kolejne miasto jest dosyć blisko miasta Malaga, no i ono oficjalnie też pojawi się w ETS-ie i jest to miasto Algeciras. Ono znajduje się w tym miejscu. Nie, nie chodzi o Gibraltar, tylko chodzi o to miasto tutaj, Algeciras, i w nim znajdziemy w sumie jeden z największych portów, także jeśli chodzi o ładunki, no nie powinno być z nim żadnego problemu. Tak jak wspomniałem, niedaleko jest od miasta Malaga, przy skali gry, no to będzie praktycznie tuż obok, tak to nazwijmy. I jeśli chodzi o zdjęcia, no to tutaj mamy widok na to całe miasto i przede wszystkim na ten port. No z ładunkami raczej nie powinno być problemów. Przechodząc do kolejnego zdjęcia, nadal siedzimy na południu Półwyspu Iberyjskiego, ale tym razem przechodzimy do Portugalii. W końcu coś o Portugalii, nie tylko Lizbona i okolice. I mamy tutaj wymienione miasto Olhão. I jest to dosyć małe miasto, miasteczko by można tak nazwać, w okolicach miasta Faro. Znajduje się ono no tutaj, w tym miejscu. No i po tym jednym zdjęciu, które zostało tutaj dołączone, można sugerować, że prawdopodobnie w tym mieście znajdziemy tylko jedną firmę I będzie to ta firma z tymi jachtami, więc prawdopodobnie tutaj będzie tylko ta marina. I to tyle, jeśli chodzi o miasta na południu Półwyspu Iberyjskiego. Teraz przechodzimy w końcu na północ i do jednego z większych miast, bo przechodzimy teraz do miasta Bilbao, które znajduje się w tym oto miejscu. I tutaj mamy dwa zdjęcia tego miasta z widokiem oczywiście na port i drugie zdjęcie, które ukazuje nam tutaj pewien prom. Więc prawdopodobnie będzie jakieś połączenie promowe między miastem Bilbao a... No i tu pojawia się pytanie, między czym. Wydaje mi się, że może być to połączenie między tym drugim małym portem, które występuje na południu Wielkiej Brytanii, które do tej pory miało służyć jako połączenie z zachodnio-północnymi terenami dodatku Vive la France. Możliwe, że tam będzie teraz połączenie, żeby z podstawki dostać się tutaj w inny sposób niż na przykład garażami. Lub może być tutaj też połączenie z jakimś miastem z dodatku Vive la France, chociaż nie wiem po co, tak szczerze mówiąc, wydaje mi się, że połączenie z Wielką Brytanią miałoby większy sens. I w sumie to można jeszcze cofnąć się do tego piątego zdjęcia, gdzie widzimy ten port. Możliwe, że to nie jest połączenie tylko z wyspą albo do jakiejś wyspy, ale połączenie na przykład z innymi państwami przez Morze Śródziemne. Możliwe, że z Włochami czy gdzieś indziej. No, zobaczymy, jak to będzie. A wracając do tych zdjęć, to tyle, jeśli chodzi o to miasto Bilbao. Pozostałe zdjęcia to takie kolejne tereny no-name'owe, niepodpisane, chociaż z nich też można coś ciekawego tutaj wyczytać czy też znaleźć, bo na przykład na 19 zdjęciu znajdziemy tutaj znak, który mówi nam o tym, że tutaj droga AP9 prowadzi nas w kierunku miasta Vigo, a skoro miasto Vigo jest tutaj wymienione, to możliwe, że się pojawi. Zobaczymy. Tutaj mamy jedno z miejsc, które pojawiło się w tym filmie, do którego za chwilę przejdziemy. Mamy tutaj widok na firmę Marina, czyli tą odpowiadającą za te jachty. Tutaj jakieś inne miejsce, tutaj jakieś też inne miejsce z widokiem na port i przy okazji, bardzo ważne, z widokiem na przystanek. Także jak widzicie, Euro Coach Simulator jest tutaj potwierdzony. No, za niedługo będziemy jeździć autobusem. <laughs> Nie no, żartuję sobie. No ale fajnie, że tutaj dorobili taki przystanek. Będzie do modyfikacji, a może faktycznie będzie do tego projektu? Zobaczymy, bo już tutaj coś jest szykowane z głównym menu gry. I dwa ostatnie zdjęcia ukazujące inne tereny, gdzie to ostatnie jest moim ulubionym. Bardzo ładnie wygląda ten teren. No i przede wszystkim występuje tu moja ulubiona pora, czyli ten zachód słońca, która no według mnie jest najlepsza w ETS-ie i w ATS-ie, chociaż zasobnożerna. Ale warto, bo ładne zdjęcia wtedy się robi. I jeśli chodzi o ten cały post, to tyle. Na końcu mamy oczywiście dołączoną stronę dodatku Iberia na Steamie, także jak coś można ją oczywiście dodać do swojej listy życzeń na Steamie, żeby tam podnieść statystyki SCS Software. A teraz przechodząc do tego filmu, ono trwa niecałą minutę i mamy tutaj wypisane te co niektóre miasta. Na początku zaczynamy od tych, które zostały już tutaj wymienione. Na początku mamy to miasto Algeciras z tym największym portem. Dalej mamy Malagę, No i tutaj mamy miasto Bilbao. W sumie te trzy miasta, które zostały już wymienione, ale tutaj mamy już to miejsce, które jest tym miejscem no-name'owym, tak to by wynikło z postu, ale jest to ten teren z tym przystankiem autobusowym. No i to jest miasto Porto, czyli to chyba drugie największe miasto w Portugalii, także je też można już oficjalnie dopisać do tej listy. Tu mamy jeden z tych terenów, które widzieliśmy na tych początkowych zdjęciach, jest to miasto Huelva. Dalej mamy miasto Tarragona, ono jest blisko Barcelony. Tutaj mamy miasto A Coruna, gdzie było to zdjęcie z tą firmą Marina. I tutaj jak kojarzycie to rondo, to jest to miasto Gijon, według tłumacza. Tu mamy właśnie to jedno portugalskie miasto, o którym była wcześniej mowa. Tu mamy miasto Santander, które no tak jakby nie zostało oficjalnie wymienione w poście, ale było widoczne na zdjęciu, przynajmniej ten port. I ostatnie miejsce to jest to miasto Walencja, czyli miasto, które jest jednym z takich największych przybrzeżnych miast w Hiszpanii, więc ono powinno się pojawić tak czy siak. I jeśli chodzi o te dzisiejsze informacje, to było na tyle. Dosyć długa informacja, ale dosyć obszerna w informacje, także no dosyć ciekawa informacja. Przy okazji o tym nie wspomniałem, ale na przykład jak widzieliśmy te miasta takie jak Santander, czy właśnie A Coruna, czy też to portugalskie miasto Oją, no to te miasta będą po prostu występować jako takie małe miasta, podobne do tego, co jest na przykład Vive la France, gdzie mamy miasta tylko z jednymi firmami, ale będą też zaliczane jako miasta. Tylko że Vive la France te miasta miały elektrownie jądrowe, a tutaj mamy po prostu miasta z takimi portami, z tymi jachtami. No i tyle chciałem dodać i jeśli chodzi o dzisiejsze informacje, no to to by było na tyle. A więc dzięki za oglądanie, zachęcam do oceniania tego filmu, skomentowania go, do udostępnienia. Zapraszam na Twittera i Discorda, dziękuję wszystkim wspierającym, jak i również zachęcam do wsparcia kanału i widzimy się w kolejnych filmach, więc trzymajcie się, no i cześć.